Witam YouTube, mamy 28 kwietnia, piątek. Dzisiaj przygotowałem dla Was trzy analizy. Będzie to oczywiście aktualizacja Bitcoina, a później pokażę Wam moje spojrzenie na platynę i natural gas. I zanim przejdę do prezentowania tych analiz, chciałbym dzisiaj zrobić taki wątek edukacyjny na temat analizy technicznej, a skuteczności i różnicy między analizą techniczną, która ma 50% szansy na sukces, a przeciętnym Kowalskim, który będzie rzucał monetą i też ma 50% szansy na sukces. Jakie są różnice przy analityku, który ma tylko taką skuteczność, a Kowalskim, który ma taką samą skuteczność? I teraz zróbmy sobie to, powiedzmy, na przykładzie tutaj jakiegoś starego setupu. I tutaj powiedzmy, pierw przeróbmy sobie Kowalskiego. Mamy cenę, która jest w tym miejscu, gdzie i analityk, i Kowalski będą podejmować decyzję. Analityk ma tam wyznaczoną strefę, do niego zaraz przejdziemy, ale pierw Kowalski. On w tym miejscu rzuca monetą i moneta mu mówi, że będą wzrosty. I te wzrosty się wydarzyły. I teraz jak wygląda handel takiego Kowalskiego? Bo dla mnie jako tradera od razu nasuwa się pytanie, jaką pozycję tutaj Kowalski otworzył, jakiej wielkości? Czy to było full depo, czy on zaryzykował powiedzmy 1% swojego depozytu i gdzie moneta powiedziała, że jest negacja tego scenariusza, że jeżeli się jednak to nie powiedzie, to w którym momencie on zamknie tą pozycję, gdzie jest te miejsce, które już mówi, słuchaj stary, koniec straty, już nie traćmy więcej, zamykamy, bo może zerujemy rachunek. I gdzie jest miejsce, gdzie on będzie wychodził z tych zakupów, czyli realizował zysk. Tutaj się pojawia bardzo duży znak zapytania, gdzie bardzo trudno dla takiego sposobu handlu wyznaczyć zarządzanie kapitałem, prawda? Żeby wiedzieć, ile tracić i ile wyciągać z rynku. Teraz analityk. Analityk posługuje się <clears throat> jakimiś tam narzędziami. Te narzędzia gdzieś po użyciu tych narzędzi, po zrobieniu jakichś pomiarów, niepomiarów, narysowanie kresek, kwadratów i tak dalej. Wynik analizy jest taki, że narysował sobie taki kwadrat i w tym kwadracie uważa, że pojawi się popyt, który zaniesie go minimalnie nad ten szczyt, a docelowo tutaj jest najlepsze miejsce, żeby już się zredukować, bo powyżej pojawia się już bardzo duże ryzyko tego, że może cena spaść i jednak ten zysk zabrać. To jest, czyli tak, analiza techniczna wskazała miejsce bądź strefę, wskazała miejsce do ewentualnego skeszowania się i kluczowa rzecz, miejsce negacji scenariusza, czyli miejsce, w którym scenariusz wzrostowy ma się już nie realizować, a może się spadek pogłębić, więc należałoby tą pozycję zamknąć ze stratą. I tutaj jakby już jest ułatwiona sprawa, bo już wiemy, gdzie wejść, gdzie jest stop loss, czyli już jeżeli mamy te dwie informacje, to możemy sobie ocenić, ile możemy tutaj stracić i dobrać do tego odpowiednią wielkość pozycji, tak? Czyli powiedzmy otworzymy sobie 0,1 bitcoina i powiedzmy, że jeżeli cena tutaj o tyle spadnie, to będzie to strata powiedzmy 100 dolarów, tak?
Będziemy się posługiwać 100 dolarami, to będzie łatwiej nam liczyć. Jeżeli tutaj by była strata 100 dolarów, to on wie, że on już ma to zaplanowane, tak? Już ma to wliczone w swoje zarządzanie kapitałem, jego rachunek to jest powiedzmy 1000 dolarów i zaryzykował stówę, tak? Więcej nie chciał stracić, na tyle go stać, powiedzmy, tak? Jeżeli jednak pozycja się udała, to tu jest stosunek na tej pozycji zysku do straty 1 do 3. I tutaj <clears throat> na chwilę bym się zatrzymał. Ja osobiście podchodzę do tego w ten sposób, że jeżeli stosunku zysku do straty nie ma 1 do 3, to ja w taką pozycję w ogóle nie wchodzę. Dlaczego? No bo jeżeli miałbym nawet fatalną skuteczność 30%, czyli tylko 30% moich pozycji byłoby udanych, to stosując tą zasadę, że wchodzę tylko w setupy, które są 1 do 3, to te 30% uchroni mnie przed tym, żeby się wyzerować. Prawda? Nie do końca, bo jeżeli ktoś wie, jak działa rachunek prawdopodobieństwa, to może się wydarzyć z rzędu tyle porażek, że jednak depozytu zabraknie i jednak zostanie zjedzony, prawda? Ale jest to takie minimum totalne, które uważam, że może dać jeszcze utrzymanie rachunku na zero przy założeniu, że biorę 1 do 3, prawda? Czasami są takie setupy, które mają większy stosunek zysku do straty, tak jak tutaj, nie wiem, 1 do 15, tutaj też był akurat 1 do 15. To tak czy inaczej jest to, pamiętajcie, statystyka. Czyli trzymając tą statystykę cały czas, że mamy 50% szans, to my wiemy, że przy jakiejś bardzo dużej ilości setupów, powiedzmy 10 tysięcy czy tam 1000 setupów, gdzieś połowa mniej więcej z nich, bo mówię, rachunek prawdopodobieństwa nie działa tak dosłownie, jak będziemy sobie tutaj przerabiać, ale zrobimy to ogólnie, to 50% pozycji będzie udanych, 50% nieudanych. I teraz jak podchodzi do tego analityk i <clears throat> do tego zarządzania kapitałem, jak na przykład ja podchodzę. Ja używam stałego stop lossa, więc posłużmy się tym przysłowiowej stówce. I za każdym razem, kiedy rynek nie idzie po mojej myśli, czyli analiza jednak się nie sprawdziła, setup jest nieudany, to ja tracę stówę. A za każdym razem, kiedy jest setup udany, to ja minimum zyskuję 3 stówy. To jest takie minimum, które zawsze z rynku wyciągam. I załóżmy, że ja będę wyciągał tylko z rynku tylko 3 stówy, że nie będę robił, jak będzie 1 do 15, to mnie to nie interesuje, jest 1 do 3, zabieram 3 stówy i wychodzę z rynku. To nawet przy 50% skuteczności ja będę miał udane analizy, nawet może 6 rzędu, a może się wydarzyć tak, że ja będę miał nieudane analizy też 6 rzędu. Tak? To zastanawiające. Dlatego jak piszecie mi czasami feedbacki, że jest jakiś analityk polski czy nie polski, już nie chcę tutaj mówić i kogoś tam oczerniać, bo jakby to nie jest oczernienie, co ja teraz powiem. Jeżeli ktoś mówi, że o komuś tam 3 razy z rzędu się pomylił, to dla mnie nie znaczy nic, bo ja jestem na rynku tyle czasu i tyle przerobiłem setupów, że ja wiem, że mi się też takie rzeczy zdarzają, że i 5 razy z rzędu mogę mieć porażkę. Ale przy statystyce ja akurat nie mam skuteczności 50%, mam ją większą, ale jeżeli Jeżeli mam oceniać gościa, kogokolwiek na podstawie trzech setupów ostatnich, które akurat nie wyszły, to dla mnie jest to po prostu nierozumienie, na czym polega ta statystyka, jeżeli chodzi o analizę techniczną. Ok? Także taki dzisiaj wstępik, trochę, żeby uświadomił Was w tym, że te strefy, które ja rysuję, którym tam no, często pozytywnie są bardzo odbierane przez Was, moje analizy mają dosyć dobrą skuteczność. Jak ktoś chce liczyć, to niech ogląda wszystkie filmy i niech tam sobie to liczy, tą skuteczność. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie oceniać ludzi. Ja tu nie mówię nawet o naszej grupie tradewarsowej czy o sobie, tylko mówię ogólnie, bo dostaję feedbacki, które gdzieś tam mają na zadanie wyśmiać jakieś osoby, które gdzieś prowadzą też takie kanały jak my i gdzieś no, próbowany jest hejt na tych osobach, bo one coś tam nic nie potrafią i tak dalej, bo się pomylił i tak dalej. Jeszcze chciałbym tu poruszyć wątek tego, czy ja biorę udział w każdym ruchu, który jest na Bitcoinie. Otóż nie. Ja, używając analizy technicznej, dobieram miejsca, które mają dla mnie największe prawdopodobieństwo. Czyli na wykresie musi się pojawić coś, taki układ, który jest dla mnie zadowalający, którego ja wiem, że jak będę te układy cały czas używał, to one mają większą szansę na to, że się udadzą, niż że się nie udadzą, prawda? Czyli jest to ponad 50% szansy na to, że się udadzą. Nawet jak było 50% szansy, to i tak już, jak przed chwilą Wam udowodniłem, jest to sukces. Ale im wyższa skuteczność, tym łatwiej będzie na ten handel przychodził i łatwiej będzie wtedy panować nad emocjami, bo czym więcej porażek z rzędu, tym bardziej demotywująco dla Was działa i możemy po prostu odejść, powiedzmy, od takiego schematu, jakim jest stały stop loss, tak? Czyli zakładamy, że cały czas stuwa, ale było 4 razy z rzędu porażka, 4 stówy jestem w plecy i teraz przychodzi piąty i zaczynamy myśleć, kurde, i kolejną stówę stracę i wtedy używamy mniejszego stop lossa, jakąś tam małą zadyszkę sobie wejdę i to się udało, tak? I zamiast odrobić te straty, to pogłębiamy praktycznie, zniszczymy swoją statystykę. Ja tego nie robię, ja zawsze używam cały czas tego stałego stop lossa, nieważne od interwału, nieważne jak daleko jest do tego stop lossa, po prostu koryguję to wielkością pozycji, tak? Jeżeli byłoby do stop lossa daleko, to zamiast użyć powiedzmy pozycji, nie wiem, tutaj 100 dolarów, to mogło być jakieś tam jest 0,1, a jeżeli stop loss był aż tutaj i stosunek zysku do straty był taki, no to jeżeli faktycznie chciałbym tutaj stówę stracić, to użyłbym pozycji taki, tak, 0,01 bitcoina bym tutaj wpakował i trzymał go dotąd, tak, jeżeli nie, no to stówę bym stracił, rozumiecie? Dlaczego nie biorę udziału w każdym ruchu? Nie biorę udziału w każdym ruchu, bo to jest najlepiej, jakbym to pokazał na srebrze ostatnio, o tym trochę rozmawiałem, nie pamiętam czy z wami, czy z klubowiczami. Moje założenie długoterminowe na srebrze jest takie, że idziemy po 30 dolarów, a może nawet więcej, zobaczymy. I teraz ja mówiłem cały czas o tym, że stąd spodziewam się tylko korekty, tak? I ja w tym ruchu nie biorę udziału. Dlaczego? No bo dla mnie prawdopodobieństwo, że mi się uda i znalezienie tutaj stop lossa było zbyt Ryzykowne. Ok? Czyli mogłem sobie, powiedzmy cena tutaj wzrosła, mogłem otworzyć taką pozycję i być w rynku. Ok? Tylko dla mnie prawdopodobieństwo, że tu się jeszcze jednak coś zepsuje, było zbyt duże. I po prostu nie wziąłem udziału w tym ruchu. Ja nie biorę udziału w każdym ruchu. Ja biorę udział tylko w tych ruchach, które mają największe dla mnie prawdopodobieństwo. Ktoś powiedział: Karol, jeżeli wiedziałeś, że są dalej wzrost, będą wzrosty, to mogłeś tutaj stop lossa dać. To dla mnie nieatrakcyjny po prostu handel. Tyle. Tak? Zakupy spot, a handlu nie ma. Nie ma mnie w tym ruchu. Czy to jest zaskoczenie dla Was? Możliwe, że tak. Dla mnie w ogóle. Okay? Myślę tak, mam nadzieję, że tak w miarę zrozumiale to wytłumaczyłem, na czym polega analiza techniczna i tak dalej. Jak analityk patrzy, mam nadzieję, że nie zrujnowałem niektórych przekonań, że Karol ma złotą kulę i zawsze wie. Fajnie, że moje strefy działają, działają podażowo, czy działają popytowo, czy strefy działają popytowo. Okej, działają, ale czy ja brałem udział w każdym z tych ruchów? Niekoniecznie. Pamiętajcie, że to nie do końca tak działa. Dobra, koniec wstępu, zapraszam do obejrzenia moich analiz. A więc zaczynamy od wykresu Bitcoina. Bitcoin, jak już wiecie, od dłuższego czasu o tym mówię, jest cały czas w trendzie spadkowym i na tą chwilę dla mnie jest zbyt ryzykowne, żeby powiedzieć, że teraz już będą wzrosty, no bo to będzie zachowanie przeciwko trendowi. Ja powinienem się tego trendu trzymać, takie jest moje główne założenie, zawsze poruszam się zgodnie z kierunkiem trendu. Nawet jeżeli biorę udział tu w jakichś ruchach wzrostowych na mniejszym interwale, to nie zmienia mojego poglądu, że jest trend spadkowy i można się spodziewać tego, że zobaczymy jeszcze kiedyś nowy dołek. Czy to się wydarzy, czy trend zostanie złamany i w końcu się pomylę na tyle, że już trend nie będzie kontynuowany, może nie tyle pomylę, bo każdy trend się kiedyś kończy. Jeżeli ja mam założenie, że trzymam się trendu, dopóki on trwa, czy będzie to ten lokalny trend, czy globalny trend, który właśnie w tym miejscu ma taki optymalny zasięg na wielkość korekty, żeby kontynuować dalej spadek po nowy dołek. Ja po prostu będę to robił, tak? Jeżeli faktycznie zostanie złamanie trendu, wtedy zwiększę swoje szanse na to, że do dołu są korekty, będę próbował ewentualny spadek kiedyś tam zatrzymywać albo po prostu kontynuować tutaj ten trend i w tym trendzie dalej tradować do góry, wtedy zasięgiem po nowe szczyty, tak? Po nowe lokalne szczyty, nowe lokalne szczyty.
Tak wygląda. Na tygodniowym interwale w tej strefie dużej podażowej z dużego interwału, który ma zadanie podtrzymać trend spadkowy, dostajemy sygnał spadkowy, czyli formację spadkową. To, czego się spodziewam, to test tej formacji. Jeżeli ten test się powiedzie, to zobaczymy rozpoczęcie dalszych spadków do minimum tutaj testowania tych wierzchołków, które były kiedyś dla nas oporem. Minimalnego zasięgu, skąd można się spodziewać, że nawet jeszcze raz wrócimy w tą strefę. Przypominam, jak wyglądał handel na poprzednich strefach. Też parę razy wchodziliśmy w strefę. Tutaj też były dwa razy wejścia w strefę, gdzie ostatecznie nawet strefa żółta została przebita. Ktoś dłużej mnie ogląda, to pamięta te analizy. Więc to, co ewentualnie chciałbym robić tutaj w lokalnych strukturach, to handel short, który już pokazywałem Wam tydzień temu, że jest rozpoczęty. I teraz tak. Handel short cały czas jest otwarty. Na razie znajdujemy się w takiej strefie oporu, która wynika jeszcze tutaj z tych kupujących, tak? Czyli osoby, które tutaj kupywały, jeszcze myślały, że będzie to wyciągane, jednak zostały zaskoczone, cena spadła, więc teraz jak cena tu wraca, mają okazję z tego wyjść, więc generują tu dodatkową podaż, jako że sprzedają po prostu to, co kupywali w tych miejscach pomyłką, prawda? No jeżeli ta strefa, dopóki ta strefa trzyma, to mogą być dalsze spadki. Tak czy inaczej, mój handel short będzie się opierał cały czas tutaj na tym, że dopóki ta strefa działa, to będę szukał powodów do tego, żeby dołączyć, zarobić trochę, a resztę trzymać na coraz większy stosunek zysku do straty i powoli tam gdzieś realizując zyski. Jeżeli taki spadek będzie, może się okazać, że nie będzie. I tutaj, jak tutaj było stosunek zysku do straty 1 do 30, to jest akurat świetnym przykładem do powiedzenia tego, że jeżeli mam 1 do 30, to jest stać mnie na 30 strat, tak, czyli na 30 stop lossów, czyli co akurat tutaj nie było takiego stosunku zysku do straty, jeżeli chodzi o handel, bo to jest tylko narysowane narzędzie, które mówi, że taki zasięg był w stosunku zysku do straty, ale realizacje były na 1 do 15, 1 do 30 połowę, i na 1 do 15 połowę, no zaokrąglimy 7, czyli 1 do 7 wyciągnięte i później zrobiło się kolejne 1 do 15, czyli znowu 1 do 7 wyciągnięte, czyli łącznie 1 do 14 wyciągnięte tylko z tego ruchu. <clears throat> Tak tutaj, czy z tego setupu będzie dalsza kontynuacja spadków i jeszcze to pozwoli wygenerować jakieś większe zyski, nie wiem. Na razie żadnego dołączenia do rynku w tym momencie nie mam. Nie mam tutaj takiego setupu, nie mam takiego miejsca, w którym chciałbym powiedzieć, że ok, wchodzę i stop loss na ten wierzchołek i heja banana, prawda? Nie mam takiego miejsca. A nawet powiem Wam, że patrzę na rynek trochę teraz odwrotnie, bo spadek, który się tutaj wykonał, on gdzieś testuje tą linię trendu. Nawet robiłem na live'ie ostatnim na grupie taki setup na 1 do 15 tutaj się wydarzył. Może na godzinowym interwale pokażę.
Tutaj na test tej linii trendu. Została linia trendu dotknięta, dostaliśmy wzrost i po strukturze tam korekty prostej robiłem taki setup z takim stosunkiem zysku do straty i tutaj został on zamknięty na 1 do 15. 1 do 15, bardzo fajny jeden stosunek zysku do straty. Co to oznacza? Kontynuując dzisiaj taki materiał bardziej edukacyjny, że stać mnie na 15 takich stop lossów jak ten. Tak, czyli tą stówkę, jeżeli tu poświęciłem, to mogę stać mnie teraz na tych stówek 15 razy, żeby stracić nawet z rzędu. Czary, prawda? Tutaj była pozycja, która jest nieudana, czyli tu został padnięty po prostu stop loss, czyli tutaj stówkę straciłem, tak, tą przysłowiowo. Czyli tutaj było już 1 do 15, to już jest 1 do 14, biorąc pod uwagę te dwie analizy, prawda? I kolejną próbę shortowania miałem jeszcze w tym miejscu, to jest tak mały interwał, że nawet nie widać, ale też jest ze stratą, więc też trzeba było stówkę odliczyć, prawda? Tak to wygląda, prawda? Ten handel na handel traderski, że jest niestety ograniczony tą statystyką i trzeba być tego świadomym, że ona jest. Co ja będę robił? W związku z tym, że ta linia trendu cały czas tutaj trzyma ten rynek, ona jest dla mnie pomocna już bardzo długi czas, gdzieś ją prowadzę aż tam od tamtych dołków. Tu było pierwsze miejsce, w którym pomagała, tu jest drugie miejsce, w którym pomagała. Tutaj zostało przebicie, myślałem, że będzie test, nie robiłem na to setupu, obserwowałem, ale zostało przebite i znowu stestowali. Też jakby nie skorzystałem z tego, nie brałem tego, nie robiłem tutaj żadnego setupu, było zbyt dla mnie wysokie ryzyko, ale cały czas daje mi to sygnał, że dopóki jesteśmy nad tą linią trendu, to nie ma kolejnych powodów. Ostatnio Wam mówiłem, że pierwszym powodem do myślenia o tym, że będą głębsze spadki, to jest złamanie tej przerwanej linii, co się wydarzyło, ale nie na stałe. Zostało to tylko naruszone, a drugim argumentem do kontynuacji spadków miało być to przepokonanie tej czarnej linii, tej tendencji wzrostowej, która też nie zostało złamane. Więc nie mam tutaj kolejnych przesłanek do tego, żeby myśleć, że tu się na siłę pchać, że te spadki jednak będą. Więc tak to wygląda. Możliwe, że wrócimy jeszcze raz na ten wierzchołek. Jeżeli miałoby się tak wydarzyć, to mam na to pewien pomysł. I ten pomysł jest w strefie między, jak to zaznaczam, między 28 488 a 27 836. I w tej strefie będę szukał sygnału wzrostowego. Co to znaczy? Wyczerpania wskaźnika i szukanie formacji wzrostowej. Być może będę analizował ten ruch, czy on faktycznie wykazuje, że tak powiem, charakterystykę tak zwanej fali C. Jeżeli ona będzie, to będę próbował tutaj robić setup na grupę, czyli będę szukał miejsca, gdzie jest stop loss, gdzie postawić stop lossa, jak wejść, żeby wiedzieć, jakim depozytem będę tutaj wchodził, tak? Jaką wielkość pozycji, żeby wiedzieć, ile stracić, tak? I z targetem ostatecznym na tutaj nowy szczyt. Więc tak będzie wyglądał tutaj przyszły handel. Obserwuję tą strefę. Jeżeli nie zostanie osiągnięta, cena pójdzie w górę, po prostu w rynku nie będę. Tutaj nie mam żadnych planów do tego, żeby próbować tutaj nawet dołączyć do wzrostów. 14:30 dzisiaj dane ze Stanów.
Zjednoczonych, także zobaczymy, będzie trzeba w tych godzinach spodziewać się jakiejś podwyższonej zmienności, co najmniej na interwałach gdzieś tam 15-minutowych mogą pojawić się szarpnięcia, także ostrzegam przed tym, że takie rzeczy mogą się pojawić, a kolejne próby ewentualnego handlu będą dopiero z szczytu i to też nie na takiej zasadzie, że otwieram pozycję i od razu short, bo jeszcze nie wiem, gdzie postawić stop lossa. Jeżeli będę wiedział, gdzie postawić stop loss, to taki setup będę robił. Czyli powiedzmy cena wyjdzie, zrobi coś tutaj, co mnie zainteresuje, żeby postawić powiedzmy stop loss nad wierzchołkami, to wtedy taki setup zrobię. Być może po spadku, dopiero po korekcie, na jakimś teście będę robił setup. Tego nie wiem. Nie wiem, jak to jeszcze się narysuje. Na razie skupiam się na tym, że jeżeli cena tutaj dotrze, to to jest miejsce do obserwacji, które może wygenerować popyt nad ten szczyt. Ok? Także tak wygląda na dzień dzisiejszy Bitcoin. Z wyższych interwałów, mówię, na tą chwilę nie mam przesłanki do tego, żeby w ogóle myśleć o tym, że cena musi tutaj wrócić, bo to jest założenie złe, ale mniejszy interwał gdzieś może pozwolić na to, żeby spróbować taką pozycję otworzyć na, mówię, z dosyć ciasnym stop lossem. Na tą chwilę mamy sygnał spadkowy, który jest w tym momencie testowany. Jeżeli ten test się powiedzie, to kolejny przystanek to okolice, jaki to jest poziom cenowy? No 25 tysięcy, tak? 25 tysięcy to jest przestrzeń, z której spodziewam się, że cena może wyhamować i nawet jeszcze raz wrócić do tej strefy, ok? Więc tu będę też szukał sygnałów w przyszłości do tego, żeby spróbować dołączyć na ewentualnie taki wzrost, bo jest wystarczające prawdopodobieństwo, że może się to uda, więc będę to próbował robić. Także tak wygląda Bitcoin na dzień dzisiejszy. Teraz przejdźmy do platyny. Tutaj jest platyna. Platyna gdzieś w tygodniowym interwale. <clears throat> Tak jak mówiłem, ja podążam za trendami. Tutaj mamy spadek, wzrost i ostatni spadek, który miał jakiś tam trend spadkowy, prawda? I ten trend spadkowy w tym miejscu został złamany. Ja to traktuję jako pierwszy ruch wzrostowy, czyli tą jedynkę, i dla tego ruchu powinna przyjść korekta. I ta korekta przyszła i w tym miejscu się zakończyła. Także mamy podstawę. Ta struktura, która tutaj wystąpiła, jest dla mnie czytelną strukturą, która może zapowiadać dalsze wzrosty. Sygnał, jaki się tu pojawił, też był odpowiedni, więc liczę na to, że będzie to kontynuacja wzrostów. Po czym narysował się wzrost i znowu struktura 1, 2, korekty akurat nieregularnej, też bardzo czytelna struktura, która może zapowiadać dalsze wzrosty. I docieramy do miejsca kluczowego, czyli miejsca, które ma podtrzymać ten trend spadkowy, który nazywałem korektą, czyli falą drugą, na utrzymanie ku dalszym spadkom. Tak, to się oczywiście może wydarzyć, ale mówię, te struktury, które mamy za plecami, są dla mnie wystarczającą przesłanką do tego, żeby próbować to pchać dalej na zasadzie takiej, że to jest fala druga dużego rzędu, to jest fala druga wewnętrznego rzędu, a tutaj będę szukał fali drugiej jeszcze niższego rzędu, czyli na ruch, który tutaj trwa, który jest nazywany przeze mnie dużą trójką w, a czy przepraszam, małą trójką w dużej trójce, tak? I teraz będę próbował tutaj wejść na małą trójeczkę, oto.
na ten ruch tutaj wzrostowy. Jak to będzie wyglądało? Mamy tendencję spadkową, która już została złamana. Jest to pierwszy sygnał i teraz to, czego mogę się spodziewać, to testowania tej tendencji <clears throat> spadkowej od góry. Jeszcze cały czas z strefy żółtej, która ma za zadanie utrzymać trend ku dalszym spadkom. Ale mówię, to jest trochę tak, jak było kiedyś na srebrze. Też miałem taką strefę i też zakładałem, że stąd to tylko korekta, więc moim zadaniem teraz będzie szukanie zatrzymania tych spadków, tak? Czyli mamy tutaj ruch wzrostowy i dla tego ruchu tutaj przychodzi korekta, która uważam, że minimum spadku ma na około 1060 dolarów. I po dotknięciu 1060 dolarów szukam sygnału, tak? Szukam sygnału na zatrzymanie tego trójfalowego ruchu, o ile on tutaj dotrze. Jeżeli nie dotrze, bo próby żadnej nie będzie, a jeżeli dotrze, to tutaj szukam sygnału na ewentualny wzrost z
Cześć, tu Oskar Krypto z TRADE WARS. Analiza i przygotowanie tego typu materiału zajmuje chłopakom bardzo dużo czasu, dlatego jeżeli doceniasz ich pracę, rozważ zostawienie subskrypcji i lajka pod filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Tylko w takiej formie YouTube pozwoli na to, aby iść dalej. Dzięki za wsparcie i Twoją obecność.
zasięgiem na 1340 dolarów, tak? Czyli celem tego tutaj wzrostu będzie pokonanie tego szczytu. Tak wygląda platyna. Plan mój na ewentualny handel znacie. Trochę psującym scenariusz jest sygnał ten spadkowy tutaj, objęcie bessy przy wysokim wskaźniku RSI w istotnym miejscu nad wykoszeniu tych stop lossów, więc no, zakładam, że ten spadek tutaj będzie i miejmy nadzieję, że nie będzie zbyt głęboki, nie? Że nie zamkniemy się na stałe pod tą linią trendu i nie będziemy tutaj spadać, więc ja tutaj będę próbował rozszyfrować, jak ten spadek będzie dalej wyglądał, jak będzie wyglądała reakcja w tej strefie, którą tutaj wyznaczyłem, i będę próbował zrobić tutaj setup na dołączenie do wzrostów. Także tak wygląda platyna. Teraz przejdźmy sobie na natural gas. Na natural gas, już jak kiedyś Wam pokazywałem te setupy właśnie bardzo dużym stosunkiem zysku do straty. Gdzieś tutaj miałem setup na 1 do 47. To przypominam, nie oznacza, że tą pozycję całą trzymałem tutaj do szczytu i w szczycie ją zamknąłem. Nie? Ona była realizowana częściowo po drodze i gdzieś stosunek zysku do straty maksymalnie wyniósł mi 1 do 10. Po czym była jeszcze tutaj udana analiza z stosunkiem zysku do straty 1 do 6. <clears throat> Tutaj dwie nieudane pozycje z rzędu, czyli dwie zabrane, prawda? Czyli jeżeli tu było 1 do 10, 1 do 6, razem 1 do 16, odjąć te dwie, czyli cały czas z plusem 1 do 14. Także stać mnie jeszcze nawet na 14 takich porażek i w tym momencie obserwuję taki scenariusz, gdzie mamy wybicie tego dołka. Tutaj jeszcze parę razy zebranie stop lossów. O co chodzi ze stop lossami już kiedyś mówiłem, no teraz chwilę powtórzę.
Miejsca dołków to są miejsca, w których jeżeli ktoś handluje tutaj na wzrosty, to prawdopodobnie jego stop lossy są pod dołkami i te stop lossy są przeciwnymi pozycjami do tych, które są prowadzone. Jeżeli tu były pozycje długie, to to są pozycje krótkie. Krótkie, czyli sprzedam gaz. Jeżeli grubas chce dużo kupić, a nie ma od kogo, to on będzie korzystał z tych zleceń. Jeżeli tu są faktycznie tylko takie reakcje, to znaczy, że ten grubas faktycznie tutaj kupuje <clears throat> ten gaz, tak, ten surowiec. Więc to, co dostałem po czterokrotnym właściwie wybijaniu tego dołka, to dostałem wzrost, który potwierdza, że faktycznie rynek odwraca, przynajmniej w jakimś krótkim terminie. I moim zadaniem jest teraz próba po tym impulsie, bo nazywam to już impulsem do góry, żeby zatrzymać tą korektę. I analiza techniczna mówi mi, że ja mam większe prawdopodobieństwo na to, że stąd zobaczymy jeszcze nowy szczyt niż wybicie tego dołka. Tak? Moim zadaniem jest teraz próba dołączenia do tego wzrostu, który pokona ten szczyt. I przechodząc tutaj na mniejszy interwał, może godzinowy, przyglądam się, jak to wygląda. Na razie ruch wygląda w ten sposób, że mamy pierwszy spadek, który opisałem jako fala A, drugi wzrost, który opisałem jako fala B i fala C. Teraz, czy to jest już koniec fali C? I tu jest teraz problematyczna sytuacja, bo wybicie tego dołka jest wystarczające, żeby powiedzieć, że to już jest fala C. Ja tu nie handlowałem, tego ryzyka nie podjęłem, gdyż uważałem, że jest to jeszcze jest za wcześnie, żeby taką decyzję podjąć, a kiedy zmienię zdanie, że to faktycznie był dołek i fala C, to dopiero podejmę decyzję, jeżeli ta czerwona strefa zostanie pokonana. Czerwona strefa wynika z tego, że ten trend, który tutaj jest narysowany, on cały czas jest utrzymywany przez tak zwaną korektę 1 do 1, czyli mamy naturalną wielkość tej korekty. Ta strefa to jest tak zwana strefa 1 do 1, czyli powtórzenie tej korekty w wielkości jej, prawda? W wielkości jej. I dopóki to nie zostało pokonane, to tu jest taka strefa popytowa, której nie handluję, to jest bardziej do obserwacji. Z niej może się wydarzyć to, że faktycznie uda się pokonać tą tendencję tutaj lokalną spadkową dla fali C i tą czerwoną strefę, ale mówię, dla mnie jeszcze zbyt duże ryzyko, żeby tutaj podjąć decyzję o tym, żeby spróbować uczestniczyć w tym ruchu. Zdecydowanie wolałbym, żeby jednak ten ruch fali C był takim ruchem pięciofalowym, czyli 1, 2, 3, 4 i jeszcze jeden ruch spadkowy 5 i dopiero pod tym dołkiem tu będę szukał sygnału, będę próbował robić setup na ewentualne wzrosty. Jeżeli ten wzrost pójdzie stąd, to prawdopodobnie udziału w wzrostach nie wezmę. Wiem, że niektórzy analitycy od nas nawet z grupy robią już setup z tego miejsca. Mówię, to jest statystyka. Jeżeli im nie wyjdzie, czy ktoś by powiedział, Karol, przecież ma stosunek tutaj wygranych 1 do 14, co ci szkodzi, możesz jedno poświęcić i dalej próbować wzrost. Mogę, ale tej decyzji nie podjęłem i tyle.
Dobra, jeżeli ktoś jest zainteresowany aktualizacją tych wszystkich setupów, tutaj analizy tych rynków na bieżąco, to zapraszam na grupę Discord. Nie tylko po setupy, też po rozwój, tak, po rozwój, żeby edukować się i ćwiczyć, jeżeli w ogóle interesuje nas coś takiego jak handel na rynkach finansowych. Dobra, ja się z Wami żegnam. Przed nami majówka, także mamy dużo czasu do tego, żeby sobie wypocząć, odpocząć od rynków, zresetować głowę i wracamy po majówce i będziemy działać dalej. Także wszystkiego dobrego. Słyszymy się w następny piątek. Trzymajcie się, cześć.